We współpracy z Krokowskim Centrum Kultury prowadzimy projekt szkoleniowy Żagle w górę, czas na kulturę, już drugi rok. Mamy 8 grup, które wezmą udział w cyklu 7 zajęć szkoleniowych na łodziach klasy Puck. Nauczą się podstaw żeglarstwa i podstawowych manewrów żeglarskich. Starsze dzieci myślę, że w przeciągu tych 7 zajęć nauczą się już samodzielnie żeglować. Młodsze dzieci może jeszcze nie będą w stanie żeglować samodzielnie, ale na pewno wszyscy uczestnicy posmakują żeglarstwo i zobaczą, czy to jest dla nich i czy chcą dalej rozwijać się w tym kierunku. Żeglarstwo uczy przede wszystkim współpracy, pokory i odpowiedzialności. Młodzi, ale nie tylko, muszą ze sobą współpracować. W innym przypadku może być zagrożenie przy silnym wietrze.
Projekt mający na celu przybliżyć tradycje związane z żeglarstwem, z rybołówstwem tutaj na Jeziorze Żarnowieckim. Projekt skierowany do społeczności lokalnej, do rodzin, do turystów. Zakłada zajęcia praktyczne, zajęcia teoretyczne, żeglowanie rodzinne razem z przewodnikiem po Jeziorze Żarnowieckim. Będzie można poszerzyć swoją wiedzę na temat żeglarstwa, na temat rybołówstwa, ale też poprawić swoje umiejętności żeglarskie. Bardzo duże zainteresowanie, wolne miejsca rozeszły się bardzo szybko. Kilkadziesiąt osób skorzysta z tego projektu. Cieszymy się bardzo, mamy nadzieję, że wrócą tutaj i będą kontynuować żeglarstwo na Jeziorze Żarnowieckim.